Witam serdecznie w Plociuchu. Dzisiaj temat nie tylko interesujący, ale również bardzo ważny, bo od razu powiem, że to, co znajduje się tam u góry nad tym filmem jako tytuł, to rzeczywistość. To nie są jakieś rozważania na temat tego, co będzie, gdy naukowcy sprawią, że te sztuczne macice i rozwój pozaustrojowy przeróżnych organizmów będą mogły stać się faktem. To już jest faktem, to już jest możliwe. To jest tylko kwestia tego, czy my pozwolimy, żeby to się działo na szeroką skalę. W związku z tym, i o ile w tej chwili mamy takie rozważania bardzo mocne, etyczne rozważania dotyczące tego, czy in vitro jest etyczne, czyli czy implementacja ludzkich zarodków do ciała kobiety, tak? Do normalnej macicy, po to, żeby ona mogła się tam ta ciąża rozwinąć i żeby kobieta mogła to urodzić. My się dziś zastanawiamy, czy to jest etyczne. Więc tym bardziej powinniśmy się zastanowić, czy etycznym jest pozwolenie na to sprawienie, żeby człowiek autentycznie wychował się w probówce, żebyśmy mieli takiego prawdziwego człowieka z probówki, czyli dochodzi do zapłodnienia pozaustrojowego oraz rozwinięcia całego organizmu poza ustrojem. Od razu mówię, to jest fakt, to jest możliwe. No i to jest coś, z czym będziemy musieli się zmierzyć, a to jest coś, co w tej chwili napotykamy na praktycznie każdym aspekcie popkultury i to zarówno takiej popkultury, nazwijmy to filmowo-książkowej. Tutaj przywołam chociażby powieść Huxleya Nowy Wspaniały Świat, czy filmy Wyspa, czy też Polska Seksmisja. Tak, w Seksmisji, nie wiem, na samym końcu widać, że te dzieciaczki są ewidentnie z probówek, tak? I to tak totalnie z probówek, że tam jest jakaś taka maszyneria do produkcji tych dzieciaków i że wystarczy tylko dołożyć dodatkowy płyn i już się rodzą nie same dziewczynki, tylko sami chłopcy, ale też z tą maszynerią, z tymi sztucznymi macicami mamy przecież do czynienia nawet w grach komputerowych. Przypomnijcie sobie Baldur's Gate 2 i lochy Irenikusa, to jest na samym początku tam mniej więcej. Tam właśnie były takie wielkie komory do klonowania, rozumianego klonowania tak, że było jakieś ustrojstwo, w którym po prostu hodowany był człowiek od początku do końca, w zasadzie trochę tak jak te, hodowano, był produkowany. I stąd też tak od strony takiej czysto krzysiowej wziął się ten vlog, bo zacząłem sobie grać ponownie w Baldur's Gate 2. Zobaczyłem te komory, akurat było taka opcja, żebym sobie porozmawiał z kumplem, który studiuje medycynę, jest w tej chwili na 4. roku. No i sobie tak właśnie zagadałem, że kurde, jakie to straszne będzie, jak człowieka będzie można produkować w takich komorach, albo nawet nie człowieka, tylko jakikolwiek inny organizm. Przecież to już w tym momencie inżynieria genetyczna, no to idzie na całość, tak? W dodatku wszystkie kwestie takie etyczne związane z tym, że do kogo ten człowiek będzie Czy ten człowiek będzie należał później do korporacji, która go stworzyła? Jakieś takie straszne rzeczy, nie? I tak rzuciłem takie zdanie, że to będą straszne czasy, jak takie coś powstanie. A kumpel mi mówi, stary, a przecież coś takiego to już powstało w latach 60. To jest możliwe technologicznie. Doprowadzenie do tego, żeby się zarodek rozwinął całkowicie poza organizmem kobiety i urodził żywy, w tym jest możliwe już to jest tylko kwestia tego, aż to się rozwinie. I rzeczywiście podał mi kilka linków, poczytałem sobie. Okazuje się, że już w 1969 roku doszło dwukrotnie do <laughs> inkubacji płodu owcy. Co prawda nie na długo, ale jednak. W związku z tym wszelkie te kwestie związane z utrzymaniem przy życiu tego płodu poza organizmem w tym momencie owcy były możliwe, czyli dano radę go odżywiać, dano radę go natlenowywać, dano radę mu robić chyba poprzez dializy, odprowadzać wszystkie produkty przemiany materii i tak dalej. Lepiej, w 1988 roku dokonano implementacji ludzkich, podkreślam ludzkich plastocyst. Plastocysty to są takie wczesne embriony chyba, bardzo coś wczesnego w każdym razie na etapie życia płodowego człowieka. No i ten eksperyment został przerwany z powodów etycznych. Mówiąc krótko, te plastocysty, ten zarodek, embrion, jak to zwał, tak to zwał, został zabity. I to właśnie <laughs> eksperyment, żeby było śmieszniej, przerwano z powodów etycznych. Dalej, słuchajcie, i tu się robi coraz ciekawiej. W 1998 roku doszło do 5 przypadków implementacji płodów kóz. Średnio one spędziły w tej sztucznej macicy 237 godzin. I tu jest, uwaga, rekord. Co prawda to nie był człowiek, tylko rekin dywanokształtny, ale udało się, eksperyment trwał, uwaga, do 140 dnia po narodzinach tego rekina. Mówiąc krótko, wyhodowano w takiej sztucznej macicy tego rekina dywanokształtnego i obserwowano aż przez 140 dni po urodzeniu, żeby sprawdzić różnicę w rozwoju tego sztucznie wychowanego rekina i rekinów, które się urodziły naturalnie. I wiecie co? Nie znaleziono różnic. Ten sztucznie wyhodowany rekin był, nazwijmy to, w pełni sprawny, zupełnie normalny. I to pokazuje, że technologia już jest. Bo dali radę wyhodować rekina, tak? Ja rozumiem, że ta technologia, tutaj od razu wam powiem, ja jestem totalnym laikiem, że tak naprawdę Problemów jest kilka. Trzeba jakoś sprawdzić, żeby płód mógł oddychać, że albo robimy jakieś oddychanie wodą, albo bo natlenowujemy krew pozaustrojowo. Jakoś odprowadzamy metabolity, na przykład przez dializę. Jakoś musi być połączenie z łożyskiem. Łożysko, z tego co pamiętam, to nie jest organ kobiety, tylko łożysko jest wytwarzane niejako przez płód. W związku z tym no, nie ma z tym problemu, tak? Jak odżywianie też może być pozaustrojowo, po prostu no, krwi czy coś dodajemy tych związków, czy tam przenikanie przez łożysko, no nie jestem biologiem, nie znam dokładnie, ale wiem, że skoro byli w stanie wrzucić do maszyny zarodek tego rekina i ten rekin się urodził, to ta technologia już jest. I wydaje mi się, że technologia nie będzie znacząco różna w zależności od różnych organizmów. W związku z tym, no, produkcja zwierząt oraz ludzi stoi przed nami otworem. I moim zdaniem to będzie kolejny problem etyczny, jaki będziemy musieli przed sobą postawić, jak tylko sprawią nasi kochani politycy, bo sprawią, że in vitro będzie czymś takim zupełnie normalnym na pstryknięcie. Więc to też miejmy na uwadze, że w momencie, w którym my się zgodzimy na in vitro, to już od razu jest krok dalej, czego od nas się będzie wymagać. Słuchajcie, ja nie będę ukrywał, że jestem strasznie, strasznie sceptyczny do tej technologii. Widzę bardzo dużo obaw, o których za chwilkę będę mówił, ale starając się być obiektywny, no to nie mogę nie napomknąć, że przyszło mi do głowy wiele plusów takiej sztucznej macicy, naprawdę, że tam i właśnie od tych plusów może zacznę, bo ponieważ tam będzie tego więcej, będzie to takie mocniejsze, no to może zacznę od tych plusów, żeby nie wyjść na człowieka, który właśnie obiektywny nie jest, bo jestem obiektywny w tym momencie, a obiektywizm przejawia się w tym, że jeśli widzę argumenty przeciwko mojej tezie, to też je przedstawiam, tak? Nie chowam tego, żeby mój materiał był bardziej taki wyrazisty. Słuchajcie, tak zwane wymierające gatunki lub wręcz gatunki, które już wyginęły. Dzięki sztucznej macicy będziemy w stanie odtworzyć gatunki, które już wyginęły. Nie wiem, czy dinozaury, chociaż gdzieś tam słyszałem na jakichś serwisach typu conowego.pl, że DNA dinozaurów gdzieś się tam zachowało, no to mając DNA i taką sztuczną macicę, rzeczywiście jesteśmy w stanie sklonować sobie dinozaura. W tym sensie, no po prostu sklonować i go wychować całkowicie poza organizmem jakiejkolwiek zwierzęcia, tak? Dalej, organizmy, które są na wymarciu. Mamy problemy z tym, że one się nie chcą rozmnażać w środowisku naturalnym i problem może być taki, że nawet gdybyśmy poprzez in vitro próbowali jakoś sklonować tego zwierzaka czy coś, to Matka w zoo na przykład ciąży nie donasza, bo w zoo się za bardzo denerwuje i tak dalej. To może być ciekawe, to może być bardzo in plus, zwłaszcza że no mamy strasznie dużo tych gatunków ginących, więc jeśli to tak dalej pójdzie, to my ludzie zaczniemy stawać przed dylematem, przed problemem, że musimy odtwarzać ginące gatunki, nie dlatego, że chcemy je pokazywać w zoo, czy nie dlatego, że chcemy, by istniały dla naszego widzimisię, tylko dlatego, że całe łańcuchy pokarmowe niedługo mogą zostać przerwane i możemy mieć z tym problem, bo wiecie, jak na przykład umrze jakiś drapieżnik, który kontrolował populację roślinożerców, to się później za chwilkę może okazać, że tych roślinożerców jest za dużo i rozpierdzielają nam jakieś pola uprawne czy coś takiego, tak? Jak za duża populacja może niszczyć, to najlepiej wiedzą ci, którzy mają pola uprawne w okolicy występowania bobrów. Bobry są pod ochroną, w związku z tym nie wolno ich zabijać, w związku z tym jest ich za dużo, w związku z tym budują tamy bardzo silne, zalewają pola i tak dalej, i tak dalej, nie wolno ich ruszyć, tak? Także tutaj może być bardzo ciekawe. Słuchajcie, kolejna rzecz to aborcja. Ale taka aborcja w drugą stronę, wiecie. Co byśmy nie zrobili, w niektórych przypadkach aborcja będzie zawsze dopuszczalna, tak? Nawet polska ustawa antyaborcyjna, która jest naprawdę jedną z taką najbardziej ostrzejszych na świecie, w pewnych momentach przyznaje kobiecie prawo do aborcji. Między innymi na przykład jeśli dziecko jest owocem gwałtu, to kobieta może po prostu usunąć tą ciążę. Ja tutaj abstrahuję już zupełnie od tego, czy to jest słuszne, czy to nie jest słuszne, bo co w sumie to dziecko jest winne, że jest z gwałtu, prawda? No ale z drugiej strony jest coś takiego, że no ono jest, ma później co, kobieta mieć dziecko razem z człowiekiem, który ją zgwałcił, skrzywdził, takie bardzo to jest trudne moralne. Niemniej jednak jedno, co jest pewne, to to, że dziecko jest niewinne, tak? I w tym momencie jest pytanie, czy jeżeli kobieta się zdecyduje na taką aborcję, to czy powinno to oznaczać wyrok śmierci dla dziecka? Czyli mówiąc krótko, mamy sztuczne macice, to dziecko z aborcji, może, zwłaszcza takiej aborcji bardzo, bardzo wczesnej, może mogłoby być umieszczone w takiej sztucznej macicy i może mogłoby sobie tam zostać wychowane, prawda? Jest to na pewno ciekawe. Na pewno byłoby to coś fajnego. Dalej, słuchajcie, już pomijając takie przykłady rzeczy jak aborcja. Na pewno słyszeliście wiele razy o matkach bohaterkach. Czyli, bo bardzo często, co mamy, często, na szczęście nie często, ale bywają takie sytuacje, że matka musi wybierać jej życie lub życie nienarodzonego dziecka. Są sytuacje, w których po prostu kobieta wie, że jak donosi ciążę, to umrze. Po prostu są takie sytuacje. Albo wie, że jeżeli nie przerwie ciąży, to ma dużo mniejsze szanse na wyleczenie. Na przykład w przypadku raka podobno tak jest, że no sorry, no, że jest wybór, albo ratujemy matkę, albo ratujemy dzieciaka, tak? W tym momencie, jeśli mamy taką zewnętrzną macicę, no to dobra, wyjmijmy dzieciaka z kobiety i włóżmy, czyli ratujmy kobietę, ale dzieciaka włóżmy do tej sztucznej macicy, niech on się tam normalnie rozwija. I w tym momencie traktujemy taką sztuczną macicę jako taki super nowoczesny inkubator, po prostu taki, który pozwala dzieciakowi się rozwijać nawet w momencie, w którym potrzebuje być jeszcze w tych wszystkich płynach, że się tak wyrażę. Fajne, fajne, nie? No, mi się to osobiście bardzo, bardzo mocno podoba. Do tego jeszcze kwestię leczenia niepłodności. To znaczy nie leczenie niepłodności, bo to jest złe słowo. Leczenie niepłodności sugeruje, że para staje się płodna. Tutaj nadal jest bezpłodna, ale mamy usuwanie skutków bezpłodności. Chodzi o to, że bezpłodność może wynikać nie tylko z tego, że jest słabej jakości komórki, nazwijmy to rozrodcze, czyli plemniki, komórka jajowa, ale również może być jakiś problem z osadzeniem tej komórki, właśnie z tak zwanym donoszeniem ciąży. W tym momencie jest macica zewnętrzna, więc też jakoś tak za bardzo z tym problemów nie ma dalej. W momencie, w którym gdy matka na przykład zaczyna chorować w czasie ciąży i ta choroba zagraża dziecku, że po prostu dziecko może zostać zabite ze względu na chorobę matki, tak? Co w sytuacjach, w których na przykład matka, ale i tu już zaczynamy wchodzić na poważne tematy te moralne. Co w sytuacji, w której matka świadomie krzywdzi swoje nienarodzone dziecko. Na przykład jest matka pijaczka, matka ćpunka, matka palaczka, matka palaczka najmniej, ale matka pijaczka i matka ćpunka najbardziej. Gdzie przecież rodzą się dzieci, które rodzą się na głodzie, po prostu na głodzie, bo będąc w brzuchu mamusi już poznały, co to są narkotyki. I tutaj już się robi kwestia ciekawa, bo z jednej strony fajnie by było, żeby matka nie szkodziła nienarodzonemu dziecku, nie? Ale z drugiej strony co? Na siłę wyciąć dzieciaka z matki i wsadzić go do prywatnej, do takiej, jak to się ładnie mówi, no zewnętrznej macicy. Bardzo to jest kontrowersyjne etycznie. Jeszcze bardziej kontrowersyjne etycznie, w tym momencie moim zdaniem już jednoznacznie złe etycznie, będzie to, że niektóre kobiety, zwłaszcza te bogate, które będą bardzo chciały robić karierę, wykorzystywałyby tą sztuczną macicę do tego, żeby nie musieć być w ciąży. Mówiąc krótko, by sobie produkowały dzieciaki na życzenie Własne. Bardzo często tak zachodziłyby w ciąży zupełnie normalnie, a potem chodziły do lekarza po to, panie doktorze, zrób pan coś, bo ja nie chcę być w ciąży, bo ja nie chcę źle się czuć, ja nie chcę mieć rozstępów, ja nie chcę się roztyć, ja nie chcę, żeby moje ciało zostało zniszczone, w cudzysłowie, ja nie chcę mieć przerwy w pracy, proszę, żeby dziecko zostało sztucznie w tym momencie chyba wyhodowane, prawda? No i jestem przekonany, że na takie coś by lekarze szli. Jedni by szli, drudzy by nie szli, zawsze by się pojawiały pieniądze, tak? No i teraz jest pytanie, czy to jest okej, czy to nie jest okej, tak? Może to nie jest całkiem nie okej, może to nie jest całkiem nie okej, a może jest okej. Tutaj zostawiam wam tą pole do oceny. Natomiast moim zdaniem to jest całkowicie nie okej, to fabryki ludzi, po prostu fabryki ludzi, bo już wiemy, że no, klonowanie człowieka to jest na pstryk. Naukowcy już umieją to zrobić, tylko w momencie, w którym nie mają zewnętrznych macic, bardzo mocno rozwiniętych, tych sztucznych, no to muszą do współpracy zaprosić kobietę. A kobieta jak sobie dzieciaka pod sercem ponosi, to niezależnie od tego, z jakiego ono jest materiału genetycznego, to ta kobieta i tak się przywiąże i tak dalej, i tak dalej. Ale w momencie, w którym tak jak na filmach mogą postawić całe wielkie hale, w których ludzi się hoduje i to po prostu z próbówki hoduje, no to co za problem, żeby korporacje sobie takich ludzi hodowały. I teraz zaczynają się pojawiać bardzo poważne problemy, bo jestem przekonany, że za chwilę by się któraś armia wpadła na taki pomysł, jak Imperium Galaktyczne za czasów, gdy jeszcze nie było Imperium Galaktycznym w Gwiezdnych Wojnach. Czy mówiąc krótko, po to, żeby sobie tworzyć żołnierzy. Żołnierzy idealnych, bo żołnierze, którzy nie mają rodziców, nie mają rodzin, w związku z tym nikt się za nimi nie ujmie. Można ich sformatować w zasadzie jak się tylko chce, po to, żeby byli idealnymi maszynami do zabijania. Ba, może się okazać, że taki człowiek wyhodowany w probówce będzie tańszy od drona bojowego. W tym momencie już się zaczyna robić naprawdę poważny problem, prawda? Dalej, problem z tym, że korporacje do celów cywilnych sobie ludzi wyhodują. Problem tego, czy człowiek nie może być czasem własnością korporacji, to został już niejako podniesiony w filmie pod tytułem Truman Show. Tamten Truman to był pierwszym człowiekiem, który został adoptowany przez korporację. I zrobiono mu takie mega reality show, w którym on nie wiedział, że w tym reality show istnieje, tak? No to teraz pytanie, czy korporacje nie wymyśliłyby sobie, że będą tworzyć ludzi po to, żeby byli ich pracownikami? Nie wiem, ochroniarze sobie będą tworzyć, laborantów sobie będą tworzyć, wszystko jedno, kogo sobie będą tworzyć, no.
żyć. No, w momencie, w którym to zrobią na jakimś pustkowiu, że nikt nie będzie widział, jest to problem, tak? No i ostatnia rzecz, która jest moim zdaniem niesamowicie problematyczna, to inżynieria genetyczna. Przecież co za problem, żeby tych ludzi tworzyć jak najbardziej doskonałych, robić nad nimi badania w ten sposób, tak? I później tylko przychodzi sobie mamusia, tatuś, nawet nie musi brać udziału w akcie prokreacji, tylko kupuje sobie Supermana. Mówi sobie tak, ja poproszę takiego kolesia bruneta, żeby mu się włosy kręciły, żeby mógł mieć kitkę na samuraja, żeby miał fajną brodę i tak dalej, i tak dalej. Przecież geny oznaczają wszystko. Czy my w tym momencie nie dojdziemy do sytuacji, w której normalny akt prokreacji stanie się czymś chorym, stanie się czymś przestarzałym, a ludzi będzie się po prostu produkować, ponieważ ci ludzie produkowani będą lepsi. Tak, i z tym was zostawiam, moi kochani. Do zobaczenia, pozdrawiam, pa pa!